Pod tą żółtą kołdereczką jest radio, które miałem przyjemność testować przez ostatnie trzy tygodnie dzięki uprzejmości Marcina S P dziewięć M A I, który to radio chce sprzedać. Pewnie jak oglądacie, to już może jest sprzedane, jeśli nie, to, to można się z Marcinem kontaktować i pytać. A to radio to... Oczywiście chodzi o to radio u dołu. A dla porównania położyłem na nim mojego Icoma I C siedemset sześć M K dwa G, natomiast radio, o którym mówię, to jest Icom I C siedem sześć dziesięć, radio z górnej półki, można powiedzieć. Zmieniłem troszkę ustawienie kamery, żebyście lepiej widzieli. I pierwsze, co się rzuca w oko w tym radiu, to jest ekran, który jest po prostu ogromny. Zobaczcie. Ten ekran ma szerokość dokładnie taką samą jak całe radio, które stoi u góry. Także jest ogromny i jest naprawdę wyraźny, świetnie na nim wszystko widać. To jest pierwsza zaleta tego radia. A druga zaleta tego radia to jest, to są dwa oddzielne odbiorniki, z których możemy korzystać jednocześnie. Ponieważ radio ma dwa wejścia antenowe i możemy sobie ustawić tak, jak w tej chwili jest. W tej chwili to radio jest ustawione w tryb jakby takiego równoległego odbioru i teraz jak kręcę gałeczką i zmieniam częstotliwości, to na obu odbiornikach zmienia się częstotliwość. Możemy sobie teraz do każdego odbiornika przypisać inną antenę, czyli w tej chwili mam antenę numer jeden przypisaną do tego odbiornika lewego, natomiast do prawego też mam antenę numer jeden, ale mogę przypisać, przypisać antenę numer dwa. Nadajemy zawsze z tego odbiornika, znaczy nadajemy z nadajnika, ale przypisanego do panelu lewego. Kolejna zaleta tego radia to jest to, że ma wyjście na zewnętrzny monitor, dzięki czemu mogłem na live'ach pokazać obraz, który widać na wyświetlaczu, bezpośrednio na monitorze i wtedy jest to dużo wyraźniejsze. Może ja Wam pokażę, jak to wygląda. O, tak wygląda obraz rzucony bezpośrednio na komputer. Można podłączyć monitor. Ja mam w tej chwili podłączony taki graber, który pobiera obraz z wyjścia wideo radia, to jest wyjście D V I D, czyli cyfrowe.
i przekształca je na sygnał. To jest taki graber na U S B, który można podłączyć do komputera i on, komputer go widzi jako wejście wideo. Ale dalej o radiu. Na końcu pokażę Wam tylnią ściankę. Tam, tak jak mówiłem, są dwa wejścia antenowe między innymi i trzecie wejście na antenę odbiorczą, którego no, nie miałem czasu przetestować. Jest tu też taka funkcja, której też nie zdążyłem przetestować, że możemy sobie uruchomić dwa odbiorniki podłączone do dwóch różnych anten i odsłuchiwać każdy odbiornik w słuchawkach, w lewej słuchawce jeden odbiornik, w prawej słuchawce drugi odbiornik i porównywać te sygnały. Ale ja już takie porównania robiłem poprzez przełączanie się między odsłuchem z tych odbiorników, bo tak też można zrobić. Tu mamy pokrętła, które służą do sterowania odbiornikami. To jest główny odbiornik, ten lewy. U dołu mamy prawy. Pokrętło to wewnętrzne, to jest głośność, a zewnętrzne to jest squelch w F M-ie lub R F gain. I możemy dla każdego odbiornika regulować, a po przyciśnięciu tego przycisku wyciszamy wyjście odbiornika. Czyli w tej chwili mam tutaj zieloną diodę, jak nacisnę, zmienia się na pomarańczową, a jak nacisnę dolny, dolny regulator głośności, to mi się zmienia z pomarańczowego na zielony. Możemy sobie zrobić odsłuch jednocześnie z obu odbiorników, czyli możemy w słuchawkach słyszeć jednocześnie odbiór z obu odbiorników i regulować głośność oczywiście tego odbioru, ale możemy się przełączać w ten sposób, że możemy na chwilę wyłączyć jeden odbiornik, wyłączyć pierwszy odbiornik, no i w ten sposób się przełączać, sprawdzać na przykład, jaka jest sprawność dwóch podłączonych anten. Kolejną wspaniałą cechą tego radia i naprawdę to, co, to, co mnie od razu pierwszego dnia jakby uderzyło po uszach, to jest to, jak wspaniale działa tutaj wyciszanie szumów, czyli no, redukcja szumów. Tutaj mamy przycisk N R. On jest w tej chwili wciśnięty, jak go wciśniemy dłużej, to tutaj mamy poziom. W tej chwili poziom jest ustawiony na pięć i to całkowicie wystarczy. Możemy oczywiście regulować, ale na, na piątce naprawdę ten poziom wspaniale działa. Mamy też noise blanker, który był cały czas włączony. Ekran jest dotykowy. Tutaj mamy takie podręczne menu, zmiana anteny, przedwzmacniacz, tłumik, A G C, Vox i inne rzeczy. Tutaj mamy menu też dotykowe i menu możemy się przełączać. Są dwa, dwa jakby stopnie menu.
Jeszcze oprócz tego mamy tutaj przyciski pod ekranem. Jak wciśniemy, no to mamy takie typowe menu z ustawieniami wszystkiego tego, jak wygląda wyświetlacz. Na przykład tutaj możemy sobie zmienić w ten sposób, że tu mamy wodospad, a po lewej stronie mamy taki, można powiedzieć, no wskaźnik poziomu sygnału, modulacji. Ja podłączę jakąś antenę i zobaczymy, jak to działa. No, od razu widać, że, że się coś pojawiło. O, i teraz jak, jak mamy jakąś stację ustawioną, to tutaj mamy głębokość modulacji. Nie wiem, jaka jest funkcja tego, czy z tego można jakieś takie naprawdę merytoryczne wnioski wyciągnąć z tego, co pokazuje ten wyświetlacz. Ja to traktuję jako taki trochę bajer wizualny, ale fajny. No i oczywiście normalny wodospad. Możemy sobie zrobić tak jak tutaj, że są dwa wodospady dla każdego odbiornika osobno. Szybko możemy się przełączyć na to, żeby był tylko jeden wodospad i przełączamy się wtedy między odbiornikami. Oprócz tego możemy ten wodospad powiększyć. Tutaj mamy naprawdę wspaniały ten, ten wyświetlacz, wyświetlacz, ten wskaźnik poziomu sygnału, mocy, napięcia, kompresji i tak dalej. On wygląda prawdziwie, jak prawdziwy analogowy, ale jak sobie rozszerzymy ten wodospad, to on się troszkę zmieni. O, i w tej chwili się zrobił z niego taki wykres słupkowy. Natomiast wodospad zajmuje dużą część ekranu i zmieniły się też cyfry pokazujące częstotliwości. Może pokażę Wam jeszcze. O, tak wygląda, tak wygląda obraz w rozszerzonym wodospadzie, a zmniejszonym wskaźniku. A tak wygląda, jeśli wskaźniki są pełne i, i naprawdę one są fantastyczne, wyglądają jak, no jak prawdziwe analogowe wskazówki. Przyznam, że nie miałem czasu na przetestowanie wszystkich funkcji tego radia, zagłębianie się w niego, ale na każdym live'ie przez te ostatnie trzy tygodnie korzystałem z tego radia i naprawdę jestem zachwycony. Jestem zachwycony. Moi rozmówcy, z którymi rozmawiałem, prowadziłem łączności, mówili, że modulacja i sygnał z tego radia jest bardzo dobry, bardzo czytelny, świetne audio. Także zresztą teraz na koniec już, bo to, bo to nie jest recenzja, to jest taka moja, można powiedzieć, tak, takie moje wrażenia po, po tym, jak, jak miałem czas, okazję bawić się tym radiem. Na końcu wrzucę Wam jeszcze fragmenty łączności, jak ja słyszałem moich rozmówców podczas live'ów, jak prowadziłem łączności z tego radia i jak moi rozmówcy mnie odbierali, bo też dostałem kilka nagrań, także będziecie mogli sobie wyrobić zdanie o tym radiu. Moje zdanie jest takie, jest to naprawdę wspaniałe urządzenie, czuć ten luksus, widać luksus, widać, że to jest radio z wyższej półki, obraz na wyświetlaczu to jest po prostu żyleta, jest, jest wyraźny, ostry, bardzo kontrastowy, bardzo komfortowy. Radio nie jest wielkie, no, wymiary oczywiście są, specyfikacja jest w, dostępna w internecie, więc możecie sobie sprawdzić. Tak, jest to takie typowe radio biurkowe, można powiedzieć, ale nie takie ogromne. Nowe kosztuje około siedemnastu tysięcy. Ten egzemplarz został przez Marcina wystawiony za jedenaście tysięcy. Myślę, że to jest dobra cena. No i myślę, że nowy właściciel będzie zadowolony, bo gdybym ja miał kupować radio i miałbym taką, taki budżet, to no naprawdę wybrałbym to radio, bo nie znalazłem w nim wad. Nie znalazłem w nim wad. Może było za, za mało czasu. Na koniec jeszcze rzut oka na tylnią ściankę. Gniazdo zasilające, przewód zasilający jest bardzo gruby, z bezpiecznikami zamontowanymi. Wentylator, który jest cichutki, włącza się po dłuższej pracy i naprawdę go nie słychać. Znaczy słychać go, ale w ogóle jest nieprzeszkadzający. Anteny, wejścia do anten odbiorczych. No nie korzystałem z tego, więc nie wiem, dlaczego ich jest aż cztery. Gniazdo uziemiające, gniazda anten numer jeden i dwa. Tutaj mamy wyjście na klucz, wyjście akcesoriów, wyjście sieciowe, ponieważ znaczy gniazdo to jest gniazdo do podłączenia radia do sieci komputerowej, dlatego że mamy możliwość stosowania tutaj takiej przystawki, która robi z tego radia stację remote. No ja tej przystawki też nie miałem, więc nie korzystałem z tego. Wyjście D V i D, takie samo dokładnie jak w Yaesu siedem F T siedemset dziesięć i tym, tym samym kablem podłączyłem, działało od pierwszego, że tak powiem, strzała. Tutaj mamy wejście na komputer U S B, dzięki czemu możemy korzystać z radia do modów cyfrowych, ponieważ ma wbudowane oczywiście modem, jak większość współczesnych urządzeń. Także piszcie, piszcie, komentujcie, może też mieliście do czynienia z tym modelem. Jeśli tak, to bardzo chętnie poczytam wrażenia. A teraz na koniec parę fragmentów łączności przy użyciu tego radia, oczywiście z moich live'ów. Dzięki za oglądanie. Cześć.
Okej, Stefan Quebec siedem, Stefan Ewa, S osiem, Maria Ksawery Celina. Andrzej, witaj serdecznie, pięć dziewięć, dziesięć decybeli na plusie. Bardzo fajna modulacja, taka trochę inna jak poprzednia, także bardzo się cieszę.
S P dziewięć Natalia Olga Zosia. Piątka, dziewiątka i pięć punktów, proszę bardzo.
No, witam serdecznie, Andrzeju. pięć dziewięć plus dziesięć. Plus dziesięć tutaj w Śląskie dolatujesz. Modulacja bardzo taka radiowa, bym powiedział. Lekki basik, bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie się słucha.
Dobrze, dużo stacji woła, ale jedną wyłowiłem taką, która jest bardzo ostra. To jest S P dziewięć Natalia Olga Zosia. Piątka, dziewiątka i pięć punktów, proszę bardzo.
Witam serdecznie, Andrzeju. pięć dziewięć plus dziesięć. Plus dziesięć tutaj w Śląskie dolatujesz. Modulacja bardzo taka radiowa, bym powiedział. Lekki basik, bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie się słucha. Dzięki śliczne za punkty.
S P siedem A L M, S Q siedem S E.
No i powiem Ci, Andrzeju, że ta modulacja to, to nie idzie Cię poznać po głosie w ogóle z tego radia. Ale jest ładnie, ładnie, pięknie idzie. Podejrzewam, że wydaje mi się, że nawet lepiej niż siedemset sześćdziesiąt. Raporcik dla Ciebie piątka, dziewiątka plus dwadzieścia u mnie. Proszę, S Q siedem S E, S P siedem Adam Ludwik Maria.
Oj, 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 Adam Ludwik Maria, rozwijam czerwony dywan, zapraszam.
No witam, witam Andrzeju, nasza pierwsza łączność na osiemdziesiątce.
No tak, no tak, ale się fajnie słychać, ale się fajnie słychać, musimy częściej robić takie łączności. Yy, jeszcze raz, yy, to ci podam raport S P siedem L M S Q siedem S E.
Pozdrawiam serdecznie, Marcin i Kędzierzyn-Koźle siedemdziesiąt trzy, do następnego.
Dzięki Marcinie, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. A ja zapraszam, czy są jeszcze stacje z okręgu szóstego, jeśli tak, to bardzo proszę.
Dobry wieczór, Andrzeju, dziękuję za pięć dziewięć. Ode mnie pięć dziewięć plus dziesięć, ale dzisiaj grzmisz o wiele bardziej, o wiele głośniej. Tak jakbyś miał nośną w sygnale, nie chcę spadać, także ładna kompresja jest w mikrofonie. E, także no powiem tak, e, dużo lepiej Cię dzisiaj słyszę. E, dziękuję za punkty, dziękuję za łączność, e, miłego wieczoru życzę i pozdrawiam, do usłyszenia, do następnego.
A widzisz, widzisz, Rafale, bo ja z innego radia dzisiaj nadaję wypożyczony Icom I C siedem sześć dziesięć z podbitą modulacją na maksa. Może dlatego lepiej mnie słyszysz. Bardzo mnie to cieszy. Pozdrawiam.